Kolejne wezwanie utkane głosem Biblii brzmi: Święty Józefie, mieszkańcu Nazaretu. Tak, to miasto zostało naznaczone jego obecnością. Wjeżdżając do Nazaretu, czujemy po obecności Jezusa i Maryi tę duchową obecność świętego Józefa. I tak już zostanie na zawsze. To miasto Nazaret zostało dotknięte jego skromnością, jego pięknem, szlachetnością życia. Czym zostało dotknięte miasto, wioska, osada, w której mi przyszło żyć? Jak ja ubogaciłem miejsce i przestrzeń, w której żyję? Czy ludziom wokoło żyje się łatwiej? To znaczy, czy potrafią rozeznać wolę Bożą dzięki mojemu przejściu, mojej obecności? To bardzo ważne, żeby zadać sobie to pytanie. Wszyscy jesteśmy mieszkańcami, wszyscy żyjemy we wspólnotach, w jakichś środowiskach. Nie zawsze te środowiska są nam przychylne tym środowiskom, ale święty Józef, pomimo tych trudności, jakie niesie życie i relacje ludzkie, potrafił się tam odnaleźć. Potrafił coś zbudować. Coś, co przetrwało 2000 lat. Coś, co jest tak mocno żywe i emanuje tym świadectwem prostego życia. Można by powiedzieć, że każdy ma swój Nazaret, swoje miejsce rodzinne, z którego wyrasta, swój matecznik, źródło, tę przestrzeń, w której uczymy się życia, świata, wiary, miejsce, w którym poznajemy Boga. Warto do niego powracać, warto powracać do naszego osobistego Nazaretu, do tej najprostszej rzeczywistości, która uczy nas odnajdywania się w szarości, w zwyczajności. Nazaret to miejsce, w którym dzieje się proste życie, w którym żyje prosta rodzina. Jak wiele dzisiaj rodzin żyje podobnie do tej nazaretańskiej rodziny i właśnie odnajduje smak w tym, co proste, w uśmiechu własnego dziecka, w przygotowanym posiłku przez żonę, w spoconym czole męża, ojca. Czy może być coś piękniejszego ponad nasz rodzinny Nazaret, nasz rodzinny dom?
Czy może być coś droższego dla mężczyzny, męża i ojca, jak jego dom? Czy może być miejsce, do którego bardziej go ciągnie, za którym bardziej tęskni, czy za własnym domem? A jeżeli tak, to co to za miejsce? To wezwanie domaga się dzisiaj od Ciebie i ode mnie jakiegoś nowego spojrzenia na własną rodzinę, spojrzenia na nią przez pryzmat świętej rodziny z Nazaretu. Bo należy budować rodziny w oparciu o świętą rodzinę z Nazaretu, gdzie drugi jest Chrystusem. Święty Józefie, mieszkańcu Nazaretu, opiekuj się nami.